Cześć i czołem! Nie jeżdżę już na kontenerach. Z rosołem. Proszę. Jestem w firmie w miejscowości Dudley. Będą mi ładować sofy i jadę z tymi sofami do Warrington. Z Warrington wracam do domku i, i tyle. I tak się zaczyna. Mogę tak wam pokrótce opowiedzieć. Eee, przez... Przez... Od dzisiaj, dzisiaj jest poniedziałek. Dzisiaj jest poniedziałek. Trzeci, piątego grudnia. Do świąt będę na tej robocie. I tak zostanie. Nie, na razie nie będę robił trampingu. Na razie nie ładują nic. Co będę robił teraz? Co ja będę robił teraz? Ja wiem, co będę robił. Zaraz wam powiem, co będę robił. Wchodzę do kabiny, a tu szef, szefuncio zostawił. Widzicie, jaką mam ładną różową. Oj. No. Szefuncio zostawił niespodziankę dla nas. Brawo on. Brawo on. Dobra. Podałem mu y, y, przetwornicę do naprawy, ale kupił nową, bo tamta się jednak nie dała naprawić. Żeby można było sobie używać mikrofale, wiecie? I teraz tak. To jest wszystko tutaj, to jest to samo. Identyczna. Identyczna jak tamta poprzednia, tylko że muszę ją zamontować troszeczkę inaczej niż tamta była, bo moim zdaniem ona się, tamta się przegrzała troszeczkę i dlatego ją szlak trafił. Zamontuję ją z boku. Chyba że tutaj by mi się udało, chyba żeby mi się tutaj udało kabel puścić, to bym ją zamontował tutaj, niech sobie jest, żeby miała dostęp powietrza.
Tam może nie było cyrkulacji powietrza i może się przygrzała i, i coś jej tam nie wyszło. Telefon mam. Na razie. No cześć, no i czołem! I wybrałem sobie inną, alternatywną drogę z rosołem. I teraz już teraz tu powiem wam, że <laughs> nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Między innymi M, M sześćdziesiąt dwa autostrada na odcinku dwudziestej drugiej i dwudziestej czwartej zjazdki. E, była informacja, że była zamknięta. Ale jakby, jakby jedzie cały czas, widzę. Jakby widzę, <laughs> jedzie cały czas. Do jasnej cholery. Ale był taki korek, że stwierdziłem, że zrobię omiń określony odcinek drogi. No i omijamy. Ale dlaczego była informacja, że dwudziesty drugi i dwudziesty do dwudziestego czwartego jest autostrada zamknięta? I ja sobie omijam. No widzicie, że teraz, teraz widzę, że nie jest zamknięta, bo mam tą autostradę po prawej stronie do cholery jasnej. No cóż, no teraz to już nie zawrócę. Chociażby skały srały, to nie zawrócę. Trzeba jechać. Cholery jasnej. Ale tutaj też jadą, także <laughs> nie jest źle. Czyli można tędy jechać. Juhu! <laughs> Kur, kur, kiełbasa i sznur. Właśnie jadę teraz zawieźć sofy, o których wcześniej wam wspominałem. E, do jakiejś tam miejscowości na E. Nie, nie umiem tego wypowiadać, no. E. Ella, coś tam. Nieważne, jadę, jadę. I będziemy pracować troszeczkę fizycznie. Jak nie będą chłopaki w tej firmie nie będą mieli nic przeciwko, to włożymy kamerę i nagramy odrobinę rozładunku. Bo ta praca, którą teraz wykonuję, właśnie polega na tym, żeby pomóc magazynierom roz, Rozładować sofy. Ja po prostu je sobie ściągam z góry i popycham je na koniec naczepy. O, i tyle moja praca. Dobra, zwalniam, zwalniam, zwalniam. No to macie fajny kawałek przejażdżki ze mną. Kurde, czterdzieści minut takimi zakrętasami będziemy jechać. Oż ty. My jedziemy teraz A sześćset siedemdziesiąt dwa. To jest droga A sześćset siedemdziesiąt dwa w kierunku A pięćdziesiąt osiem. I teraz M sześćdziesiąt dwa zostawiliśmy po grubo po prawej stronie. Ale coś mi tam stuka, puka, pyka. Stuka, puka, pyka. Odbezpieczam. Celuję. Poszło. Żadne konary tu nie wystają. No już tu ktoś strącił. Wiecie, jak kontenerem się jedzie, to jak się po drzewach gdzieś tam zawali, to tragedii nie ma, ale jak się taką budeczką jedzie, taką budką, którą ja teraz mam, taki konarek drzewa grubszy może zrobić. Nie H G V tutaj! Oj, <laughs> no przykro mi. Też bym tam nie chciał wjechać. Całkiem, całkiem sympatyczna ta landóweczka tutaj.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Eee, chociaż cały czas zachodzę w głowę, dlaczego napisali informację na tablicy informacyjnej o zamkniętej autostradzie na odcinku dwudziestego do dwudziestego czwartego zjazdu, skoro ciężarówki pojechały. Pytam. Do cholery jasnej. Chociaż koniec końców fajne, fajne widoki.
Mishwood School. O, jaka szkoła. Brawo. O, dzieciaki jednolicie ubrane, proszę, nikt się nie wyróżnia. No widziałem, jak taka rzeka płynie, to my musimy gdzieś ją przeciąć w którymś momencie chyba, co? No bo płynęliśmy wzdłuż rzeki, ta rzeka płynie wzdłuż.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
No i tu się też przykorkowało, bo chyba nie, nie tylko ja sobie ym, pomyślałem o tym objeździe, tylko widzę tam z przodu więcej ciężarówek i innych użytkowników.
Przygotuj się do skrętu w prawo za osiemset metrów.
A, bo tu jest ym, wjazd na tą właśnie A pięćdziesiąt osiem. A w ogóle jak tam u was z bateryjkami? Tomasz, pożycz trochę prądu, bo, bo mi tu widzowie mi się tutaj rozładują zaraz. Proszę. Macie. A Tomasz, ty masz tego. Albo dobra, zaraz. Albo nie, masz. Masz tego. Przecież ty możesz sobie, o, tego mieć. Rysia. Sympatycznie tutaj tak mają. W takiej, w takiej, w takiej dolince sobie tutaj mieszkają. Uuu, sorry Winnetou, sorry, ale już jakoś cię nie bardzo nie wiedziałem, że ty tu mieszkasz. No skąd mogłem wiedzieć? Sorry, dziadzia. W miasteczku oblężenie. Sobie myślą, co się dzieje, nie? No, a ten co już tutaj? Traila brake fail. No, ciekawe, skoro działa.
Chociaż wczoraj... Słuchajcie, wczoraj miałem sytuację na drodze, że,
Przygotuj się do skrętu w prawo za siedemset pięćdziesiąt metrów.
że straciłem światła. Musiałem zatrzymać się na parkingu i zobaczyć, co jest. I poruszałem kablem i światła zadziałały. Dobra, tu trzeba się przytulić trochę do lusterek. Ciupkę. Nie za bardzo. Dawno chyba nie mieliście ludzie w, w waszym mieście takiego korka, co? Chcesz mnie przepuścić? Jesteś tego pewien. Jenks. Dobra, przepuszczę tych, bo i tak nie mam dokąd jechać. Niech sobie jadą. Tu już pojadę. No, nie tylko M sześćdziesiąt dwa się przykorkowało, tutaj też. Bo nagle taki większy, na, większa ilość osób stwierdziła, że pojedzie sobie tędy. No i się przyblokowało.
If you feel you can make it and you yourself know, then you go ahead.
Uwielbiam być, uwielbiam być.
It isn't fair to your audience. It's not fair to yourself, your audience. It could be a night a journalist decides to drop in and catch you for the second time after your opening night.
Yo. Oh, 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 oh.
But most of it is a, a, a skit about the sexual mores of this country.
Aha, yo.
Not necessarily.
Uwielbiam być sam ze sobą, to już prawie fobia. Słuchawki na uszach, zamyślony wstecz spoglądam. W retrospekcji obraz przywołuje postać świata, do którego chciałbym się przedostać. I iść sam ze sobą, to już prawie fobia. Słuchawki na uszach, zamyślony wstecz spoglądam. W retrospekcji obraz przywołuje postać świata, do którego chciałbym się przedostać. I ponoć wolność należy dawkować z umiarem. Ja wiem, to uzależnia, jak wszystko na amen. Mam wiarę w samego siebie, trochę wad i zalet. Ciśnienie, które mnie zmusza, aby iść dalej stale. Mam fale, które mi ciężko ujarzmić. Wiem, że to jest wynik plastycznej wyobraźni.
Nie odgadli mnie nawet moi bliscy. Ogień, który kładę, przecież powstał od iskry. Ej, nie żeby zniszczyć, ale żeby odnowić ten cały wielki syf, który ciężko przysposobić. Więc wylewam cały jad na ten track cały czas, tak od lat, wiesz, o co mi chodzi. O, na pewno nie o podziw, a raczej o nieśmiertelność, bo kiedy stąd odejdę, w muzyce zastanę wieczność. Daję tą szczerość, literom z nich buduję azyl, bo tylko będąc samotnym uczysz się wyobraźni. Możesz mnie skarcić, możesz obarczyć winą, ci, którzy to poczują, na pewno to rozkminią. Wbrew opiniom, że to niezdrowe jak w maku, ale i tak to pochłaniasz dla samego smaku. Celebruję takie chwile jak te, gdy jedyne, czego pragnę, to iść daleko gdzieś. Na chwilę zatrzymać się, wziąć głęboki wdech, zamknąć oczy i z impetem wypuścić gniew. Bo nic tak nie wchodzi jak chwilę ze samym sobą, rozliczyć się z przeszłości, mając teraz obok, poczuć tą wolność, której każdy pragnie w głębi, sprawić, by niebo było na wyciągnięcie ręki. Sam. Ja lubię być sam, ja lubię być sam. Ja lubię być sam, ja lubię być sam, ja lubię być sam. Sam, jak ostry z dala od ludzi i spraw. Nie liczę godzin i lat, bo życie mi ja i tak mam. Swój plan, swój vibe, który kładę mark. Mój rap, twój staw, dają radę ta. Aha. Yo, dwa zero jeden sześć BarthazZ, Marc D, Infinity. O.